Uważam, że w tym miejscu to niewątpliwie będzie okazja. Czy wymaga to cierpliwości? No zajebiście dużo cierpliwości to wymaga, bo to jest po prostu spory ruch. Ale gdzie szukam okazji w kierunku sell, bo nie ukrywam, to jest scenariusz, którego oczekuję. Pierwsza sprawa, dojście w górny zakres tego kanału rotacyjnego. Cześć, witam serdecznie, Paweł z tej strony, witam w Intro to the Market, kolejna odsłona, kolejny odcinek przed nami. Za chwilę wprowadzenie do trzech moich ulubionych instrumentów na rynku futures, na kontraktach terminowych, a więc to będzie ropa, to będzie S and P Index i będzie to trzeci instrument złoto. Trzy najbardziej popularne tak naprawdę instrumenty, na których można handlować na rynku futures. Zanim jednak przejdę do wprowadzenia do, do rynku, do omówienia wykresów, moja gorąca prośba, ustaw sobie powiadomienia, daj suba, łapkę, kciuka, pomóż mi rozwijać kanał. Za wszystkie te akcje bardzo Ci teraz od razu serdecznie dziękuję. Zapraszam w takim razie do dzisiejszego odcinka i wprowadzenia. Przejdźmy zatem na wykresy i to, co jest istotne. Zaczniemy sobie od może instrumentu od złota, dlatego że są fajne, dynamiczne ruchy. Jak dzisiaj złoto w ogóle wygląda, ta perspektywa. Kilka rzeczy istotnych, na które chciałbym zwrócić Ci uwagę, to sprawa numer jeden. Na żółto oznaczę kanał rotacyjny spadkowy, a więc nazwijmy to trochę też trend spadkowy, który był do dnia dzisiejszego w ten sposób zdefiniowany. Dzisiaj w związku z wydarzeniami, tak naprawdę z przemówieniem pierwszym prezesa Fedu Powella mamy zdecydowanie większe ruchy i zaznaczam tylko i wyłącznie na początku, że w tym tygodniu spodziewaj się większej zmienności, dlatego że nie będzie to jedno przemówienie, nie będą to dwa przemówienia, będą to trzy przemówienia i oczywiście szereg innych danych, reakcji, a więc zmienność, zmienność, jeszcze raz zmienność. I oczywiście w związku z tym musisz zachować szczególną ostrożność, szczególną konsekwencję, mocno trzymać się planu, ograniczać ryzyko. To są wszystko elementy no, związane z tym tygodniem ze względu na kalendarz, ale poza kalendarzem przejdźmy do tego, co jest istotne, do tego, co widać na wykresie. Więc tak, mamy kanał rotacyjny i oczywiście nastawienie prospadkowe i też takich okazji będę, będę szukał w tym tygodniu, żeby, żeby zagrywać pozycję sell, ale dalej, na co jeszcze chciałbym zwrócić uwagę. Mamy strefę Battle Zone, która została wygrana przez sprzedających, a więc chwilę rynek się wahał na, na pewnej strefie. Ona została dużo wcześniej wyznaczona. Niemniej tu sprzedający pokazali dość mocno, że, że mają przewagę. I co jest istotne, bo również jest to określone, mamy strong momentum, czyli momentum spadkowe, przewaga bardzo mocna sprzedających, ale czy to oznacza, że mogę w dowolnym miejscu zagrać pozycję sell? No kurczę, nie, nie możesz <laughs> zagrać w dowolnym miejscu pozycji sell. Raczej, raczej trzeba starać się o precyzję i za chwilę powiemy gdzie.
W jaki sposób wymierzyłem ten zakres, a więc mamy pierwszy impuls, drugi zrealizowany i w zasadzie przejechany pod ruch Strong Momentum, ale to nie oznacza, że nie pojawi nam się trzeci impuls. Trzeci impuls spadkowy taki, to jest coś, na co ja będę polować. I teraz kiedy? Sprawa numer jeden. Obecnie ta reakcja kupujących, która również jest dynamiczna, jeżeli chodzi o ruch, fajnie, duży, pozwala zarabiać na pewno, tylko to nie jest coś, co ja bym chciał wykorzystywać w kontekście zagrania, a więc nie będę pakować się w pozycję long tylko i wyłącznie dlatego, że no cena mocno spadła. To nie jest w ogóle mój sposób patrzenia na rynek. I co, na co zwracamy uwagę? Moi drodzy, strefa pullback zone, czyli strefa, w której może się pojawić reakcja sprzedających, a więc jeżeli się tu pojawią sprzedający, to nie ukrywam, nie jest to dla mnie okazja idealna do zagrania. Raczej będę czekać na jeszcze głębszą korektę tego ruchu spadkowego, a więc precyzyjnie, jak ten scenariusz może wyglądać. Jeżeli tu będzie mniej więcej taki ruch, wejdziemy w tą strefę pullback zone. Na razie wyrysuję idealny scenariusz dla mnie. To jest podejście pod tą strefę. I co jest istotne, chciałbym wspierać się na górnej krawędzi, na górnym zasięgu tego kanału rotacyjnego w pozycji sell. To jest idealny scenariusz do tego, żeby sprzedawać na ponowienie tego ruchu sprzedających. Uważam, że w tym miejscu to niewątpliwie będzie okazja. Czy wymaga to cierpliwości? No zajebiście dużo cierpliwości to wymaga, bo to jest po prostu spory ruch. Ale jeżeli miałbym wskazywać, gdzie chcę znaleźć okazję, to tu, po impulsie sprzedających, korekta i w zasadzie w ten sposób targetuje się. Jak to wygląda w kontekście relacji risk ratio? Mniej więcej w ten sposób. Do przetestowania będzie low, ale ja jak zwykle wcześniej chcę wyjść z pozycji. Mniej więcej moje ryzyko, a więc tu jest przynajmniej zagranie trzy do jeden, jeżeli chodzi o mm, relację ryzyka do, do zysku. Więc opcjonalnie jest to bardzo dobry setup, bardzo dobra sytuacja. Tak jak powiedziałem wcześniej, wymaga cierpliwości. Inny scenariusz, który być może będę zmuszony zagrywać, to jest scenariusz, w którym cena dochodzi do tej strefy pullbackowej i tu, tu w zasadzie ugrzęźnie przez chwilę. I co istotne, pojawi się ten impuls spadkowy, co dla mnie mega istotne. Muszę zagrywać dopiero po korekcie w taki sposób, czyli po impulsie sprzedających oczekuję, że pojawią się chwilowo kupujący, ci, którzy reagowali wcześniej i będą próbowali dwa razy przyjąć inicjatywę po impulsie spadkowym. Część z nas, część uczestników rynku potraktuje to jako korektę tego ruchu wzrostowego, licząc na dalsze wzrosty. I ok, tutaj te dwie próby, czyli próba pierwsza i od razu reakcja sprzedających, próba druga i ta druga próba tak naprawdę w mojej ocenie powinna się skończyć w ten sposób. I to jest scenariusz, który ja będę chciał zagrywać mniej więcej w tym miejscu. Nie jest to optymalne rozwiązanie, ale być może to będzie scenariusz, który je-, będzie jedynym, który mogę, mogę zagrywać, a więc nie będę po prostu wybrzydzać. Kiedy pozycja long? Pozycja long w momencie, kiedy powiedzmy ten impuls, a może zmażemy to, kiedy ten impuls kupujących przejdzie strefę pullback zone w ten sposób i co istotne, strefę battle zone również przechodzi. Oczywiście problemem dalej jest górny zasięg, a więc pod nim górny zasięg kanału rotacyjnego, a więc pod nim nie zagrywam pozycji na gdzieś tam dalsze wzrosty, ale przejście w ten sposób no już dajesz zdecydowanie pole do popisu. Nie ukrywam, nie liczę na ten scenariusz na początku tego tygodnia, być może pod koniec tygodnia mm, taka sytuacja się pojawi. W pierwszej kolejności retest tego low. Mm, to jest scenariusz, który obstawiam. Oczywiście rynek pokaże, co będziemy robić. Warunki do wzrostu dopiero w tym miejscu, jeżeli chodzi o złoto. Przejdźmy do kolejnego instrumentu, do S and P, do indeksu. Tutaj również mamy trend spadkowy w ostatnim czasie i poruszamy się również w kanale rotacyjnym spadkowym, który obecnie na żółto oznaczam. Ok, on tutaj jest w ten sposób wyznaczony. Mamy reakcję na zakresie low tego zakresu, obecnie impuls wzrostowy. Ale co jest dla mnie istotne? Istotne jest dla mnie, czy istotna dla mnie jest sytuacja, że mamy tak, pierwszy impuls zrealizowany, drugi impuls, czyli ruch measure move, zaznaczam, ruch measure move za-, zrealizowany, w zasadzie w punkt reakcja i jest próba realizacja momentum spadkowego, a więc takiej totalnej przewagi sprzedających i nie ukrywam, prawdopodobnie tam dojdziemy. To jest też związane z okrągłymi cyframi, czyli trzy tysiące dwieście na S and P to jest całkiem fajna cyfra, liczba i na pewno fajny target dla sprzedających do zrealizowania. S and P i nazwijmy to zawodnicy, uczestnicy rynku S and P lubią tego typu cyfry, lubią podchodzić, testować tego typu zakresy, a więc no jest to atrakcyjne po prostu.
I to jest sprawa, e, sprawa taka, którą widać na wykresie, ale gdzie szukam okazji w kierunku sell, bo nie ukrywam, to jest scenariusz, którego oczekuję. Pierwsza sprawa, dojście w górny zakres tego kanału rotacyjnego. I dwa scenariusze, jeden jest taki, który znowu jest trochę lepszym dla mnie, drugi jest takim, który po prostu będzie trzeba wykorzystywać. A więc pierwszy scenariusz zakłada, że pojawia się reakcja sprzedających od razu po dotarciu do górnej krawędzi kanału rotacyjnego, korekta, no i wtedy gram pod realizację ruchu Strong Momentum, mniej więcej w ten sposób. Tu wejście w pozycję, po takim ruchu, po takiej obserwacji, ryzyko, potencjalny zysk, mniej więcej ruch dwa do jeden. Nie jest to, tak jak powiedziałem, optymalne rozwiązanie, ale to jest jakiś zawsze scenariusz i być może to będzie ten, który będzie trzeba wykorzystywać. Inny scenariusz, kiedy dochodzimy w tą strefę, ale tak naprawdę wejdziemy również w strefę pullback zone i nie ukrywam, to jest sytuacja, w której ja się chcę znaleźć. Chciałbym, żeby cena tutaj dotarła, nie kupuję wcześniej, czekam na tą korektę i w momencie, kiedy zobaczę reakcję w strefie pullbackowej spadkowe, w ten sposób szukam okazji do zagrania i zaraz pokażę Ci target, bo sobie go tutaj wyznaczyłem. Taki idealny scenariusz, mniej więcej w ten sposób znowu zagranie tak by mogło wyglądać. Oddalę troszeczkę, o, tak to dokładnie wygląda. Co to jest za strzałka? To jest powielenie tego impulsu spadkowego. Raz, dwa, obecnie korekta, no więc korekta do tego zakresu, od, od najgłębszej korekty, od tego zakresu ponowienie całego ruchu. Więc jeszcze raz to wyrysuję. Mamy ruch wzrostowy, upraszczam teraz wejście w tą strefę, reakcja sprzedających, korekta i cały ten ruch dokładnie w taki zakres wtedy będę chciał zagrywać. No jest to dla mnie idealny scenariusz, nie ukrywam, i to dobrze będzie rozegrać. Jak tylko o, oczywiście będzie tego typu możliwość, to jest powiedzmy moje ryzyko. Tu relacja do zysku to jest zagranie mniej więcej cztery do jeden, oceniając skalę ryzyka do potencjalnego zysku. Więc zajebisty scenariusz, zajebisty setup, trzeba trzymać kciuki, później konsekwentnie go zrealizować. To jedyne, co możemy zrobić, zrealizować plan. Kiedy pozycja long? E, scenariusz na wzrosty Jakby nie mam w ogóle oczekiwania takiego, że zobaczymy mocne wzrosty. Jakby nie ten moment, nie to widzę na wykresie. Oczywiście dopuszczam taką możliwość, ale dopiero po przekroczeniu strefy Battle Zone i tak naprawdę teraz nawet nie będę robić tej projekcji, bo jest dużo elementów, które musimy po drodze minąć, ale znowu uproszczę znalezienie się po tej stronie strefy Battle Zone, korekta od góry i dopiero gdzieś tam myślenie w scenariuszu wzrostowym. Dużo musi się po drodze wydarzyć. Oczywiście, tak jak powiedziałem na początku, mamy Powella, mamy przemówienie prezesa Fedu, a więc będzie dynamicznie? Pewnie tak. Czy wszystko jest możliwe? Oczywiście. To, co my musimy robić, definiować, gdzie jest okazja, jak wygląda ryzyko i później oczywiście się trzymać założonego planu. Nie zmieniam, nie zmieniam na pewno planu handlowania w trakcie gry, to znaczy jeżeli zakładam jakiś scenariusz tu i teraz, to albo go realizuję, albo nie, albo warunki się zmieniały, więc wtedy muszę pomyśleć i się zastanowić. E, także na spokojnie. E, na ten moment, dopóki jesteśmy pod strefą Battle Zone, e, jesteśmy również pod strefą Pullback Zone, jesteśmy w kanale rotacyjnym spadkowym, scenariusz spadkowy. I zostaw, został nam instrument ropy, trzeci instrument. Z szerszej perspektywy sprawdźmy, co tutaj na ropie jest, bo coś oznaczyłem na dole, a więc taki, no powiedzmy, kształtujący się ruch wzrostowy, trendowy w górę. Wyznacza nam ta zielona linia pewien obszar, czy w zasadzie zakres tak zwanego wsparcia dla kupujących. Czy będzie na nim reakcja w tym zakresie? Ja tego nie wiem, ale znowu życzeniowo, jeżeli reagowali wcześniej, nie mogę tego wykluczyć. To jest sprawa numer jeden. Więc pozycję sell i w momencie, kiedy jesteśmy powyżej tego zakresu, nie są rozwiązaniem, którego ja szukam. I jestem w stu procentach, jakby, czy w stu procentach to rozumiem, że część uczestników rynku jakby w ostatnich tych ruchach dopatruje się, ok, teraz już będziemy spadać to the hell, tak, do piekła, niech to leci do piekła. Dopóki jesteśmy nad tym zakresem, nie do końca w ten sposób myślę. Mało tego, mam strefę reakcyjną pullback zone, na której jest reakcja kupujących, a jest to strefa właśnie w kierunku wzrostowym i jakby tu nie patrzeć, trzyma cenę póki co. Czy to jest rozwiązanie znowu optymalne? Nie. Nie jest to optymalne rozwiązanie, no ale przyjrzyjmy się troszeczkę bliżej, bo tu jakiś plan również powstaje. Sprawa numer jeden.
Obecnie mamy jeden impuls spadkowy zrealizowany, drugi, być może będzie realizowany trzeci. Nie ukrywam, chciałbym to zobaczyć i chciałbym się znaleźć jak najbliżej, tak jak wcześniej wspomniałem, tej zielonej, zielonej linii wzrostowej, która, czy zielonej linii trendowej, która trzyma nam tak naprawdę kupujących w ryzach trochę i korekta do tego zakresu byłaby idealna. Może z tej perspektywy będzie łatwiej to rysować. A więc mamy zielony zakres, korekta, uproszczę znowu sprzedających do tego zakresu w ten sposób. Będzie idealnym scenariuszem do tego, żeby poszukać okazji jako kupujący w kierunku wzrostowym i co jest targetem? Przetestowanie high, tak? Czyli czterdzieści jeden czterdzieści mniej więcej ten zakres będzie targetem. Jest to najbardziej optymalne zagranie, na które będziemy mogli sobie pozwolić, o ile oczywiście scenariusz się pojawi, wejście gdzieś w ten sposób i znowu gdzieś tam relacja ryzyka, w ten sposób ryzyko, a na pomarańczowo zaznaczę potencjalną opcję zysku. No to jest zagranie co najmniej trzy do jeden i nie ukrywam, na takie zagranie będę polować w kontekście pozycji long. Czy sytuacyjnie będę zagrywał pozycję sell? Nie, jakby nie przewiduję. Nie przewiduję takiego scenariusza, chyba że, chyba że, uwaga, zobaczymy takie coś. A więc oczywiście dla wtajemniczonych już trading range. Jeżeli zobaczymy trading range, to wówczas przewiduję, że możemy obserwować tego typu scenariusze, a więc ruch wzrostowy, wyjście lekko w górę, jedna próba, druga, powrót. I wtedy w takim scenariuszu warunek trading range, powstaje nam trading range, w takiej sytuacji warunkuje pozycję sell, ale na trading range już nie w ten zakres. I być może właśnie taki scenariusz nam się wyrysuje, ruch boczny przydałby się dla uspokojenia i zbalansowania tego rynku. Z tym, że znowu nie mam takiego oczekiwania, że wydarzy się ten trading range tu i teraz. Być może bliżej tego zielonego zakresu i, i tej strefy, być może właśnie tutaj się to wydarzy. Zobaczymy, obserwujemy, ale opcjonalnie mój scenariusz longowy wiecie już, jak wygląda. Ten, który jest y, taki naj, najbardziej optymalnym zagraniem. Sytuacja, w której będę musiał trochę gonić, gonić rynek, uwaga, wyrysowałem sobie najmniejszą linię oporu, tak to nazywam. Najmniejsza linia oporu, zaznaczę ją na niebiesko. Pod tą linią nie szukam okazji do pozycji long, ale już nad jak najbardziej. A więc, jeżeli się pojawi tego typu sytuacja, To nie ukrywam, przy kolejnym ruchu w ten sposób, dopiero, dopiero w ten sposób będę szukał okazji do zagrania. Ok? Znowu potencjalnie ryzyko niewielkie z jakimś tam zyskiem, prawdopodobnie ruch dwa do jeden, może dwa i pół potencjał ryzyka do, do zysku. I to jest optymalne znowu rozwiązanie takie, które być może się pojawi, z tym, że tu już jest to gonitwa za uciekającym rynkiem w górę troszeczkę i nie jest to scenariusz, którego, mm, którego bym chciał. No ale jak to się mówi, to rynek dyktuje warunki, my możemy tylko i wyłącznie coś zaplanować i ewentualnie dostosować się do, do bieżących zmian. Jeszcze raz na koniec gorąca prośba, jeżeli te wartości, te rzeczy, które mówię, są dla Ciebie cenne, możesz z tego korzystać, zostaw łapkę, ustaw sobie powiadomienia, kolejne tego typu materiały po prostu zobaczysz szybciej, a nie ma nic lepszego jak dobrze przygotowany plan handlowy na sesję. Trzymam kciuki, powodzenia i do usłyszenia. Cześć!